O akcji dowiedziałem się z radia, którego słucham, które jest patronem medialnym. Właściwie założenia są całkiem proste. Trzeba znaleźć zaśmiecone miejsce, najlepiej nad rzeką albo wokół jeziora, co niestety w naszych warunkach jest całkiem łatwe. Następnie trzeba znaleźć fajnych ludzi i posprzątać to miejsce. U nas z miejscem było całkiem łatwo, ponieważ koło siedziby płynie Warta, gdzie często chodzimy z Aresem i gdzie jest co zbierać, także, także wybór był łatwy. Udało nam się znaleźć ciekawe rzeczy, udało nam się znaleźć sedes, umywalkę, właściwie większość wyposażenia łazienki. To oraz inne śmieci pozbieraliśmy do worków, wszystko przenieśliśmy w jedno miejsce, gdzie później zabrały to odpowiednie służby. Oprócz tego ja jeszcze ze znajomymi też zrobiliśmy podobną akcję nad Jeziorem Stęszewskim w Tucznie, gdzie też sporo nam się udało pozbierać. Także polecam takie akcje. Zawsze trochę śmieci mniej, zawsze trochę śmieci mniej zjedzą nasze psy, zawsze jest trochę ładniej dookoła nas.
Upcycling jest formą wtórnego przetwarzania odpadów, ale w jego wyniku powstają przedmioty o wiele wyższej wartości niż surowce, które zostały użyte. Po to, żeby tworzyć takie przedmioty, na pewno potrzebna jest kreatywność, wyobraźnia i dzięki nim, wykorzystując je, mogę stwarzać, tworzyć niepowtarzalne, oryginalne przedmioty, ale też przyczyniam się do ochrony środowiska i zmniejszenia ilości śmieci. Taka pasja zrodziła się u mnie około piętnastu lat temu, kiedy po raz pierwszy zrobiłam domek dla lalek dla mojej córeczki ze starej ławy. Oprócz też drewnianych przedmiotów wykorzystuję często materiały, stare ubrania, z których szyję takie poduszki, torebki, a w ostatnim czasie też robię woskowiki.
Moją pasją jest obserwacja ptaków, którą zaraził mnie dziadek w dzieciństwie. Od czterech lat, gdy posiadam aparat, e, moją pasję rozszerzyłem również o odczytywanie ptasich obrączek, która ma realny wpływ na ochronę ptasich żerowisk, lęgowisk czy nawet tras migracji.